Czyli w ramach danego okresu, kiedy mam taką samą liczbę powłok, to to, jak duży promień tego atomu będzie, zależy po prostu od ładunku jądra atomowego, od liczby protonów i oczywiście im więcej protonów, tym bardziej każdy z tych elektronów, bardziej każda z tych powłok jest przyciągana i sumarycznie promień atomu będzie mniejszy. Czyli idąc od lewej do prawej strony w układzie okresowym w danym okresie, promień atomów zmniejsza się, dlatego że rośnie ładunek dodatni jądra atomowego, 11 protonów, 12 protonów, glin, 13 protonów, krzem, 14 protonów i tak dalej, i tak dalej. I powłoki są po prostu przez to jądro atomowe bardziej przyciągane. Powiedzieliśmy, że wiązanie jonowe to jest oddziaływanie pomiędzy jonami, które tworzy się. Najprościej to właśnie zrozumieć, kiedy myślicie o krystalizacji, kiedy z roztworu ta komórka krystalizacyjna mi się robi i narasta, narasta, narasta. Coraz więcej tych jonów dookoła. I tak naprawdę ja nie mogę powiedzieć, że ten chlor należy do tego sodu, dlatego że tu nic do nikogo nie należy. Jeżeli ja teraz to rozpuszczę, znowu upłynnię tak, że te jony będą mogły sobie w tej wodzie pływać i potem to wykrystalizuję, no to może się okazać, że ten anion Cl- jest w ogóle teraz w zupełnie innym miejscu. W tym momencie, kiedy tlen do siarki podchodzi, brakuje mu dwóch elektronów, siarka mówi tak: tlen, ja nie chcę tych twoich dwóch elektronów, bo musiałabym je liczyć podczas uwspólnienia. W związku z tym umówmy się, że ja całą moją parę elektronową, której ty potrzebujesz, daję w wiązaniu donorowo-akceptorowym, czyli tlen w tym momencie przyjmuje oba elektrony od siarki, teraz latają one na wspólnym cząsteczkowym orbitalu, a tlen nie wykorzystał ani jednego ze swoich elektronów do tworzenia wiązania i zostały mu trzy pary elektronowe.
Zabieramy elektrony z najdalej położonej powłoki elektronowej, czyli najpierw zabierzemy elektrony spod powłoki 4s. Dlatego konfiguracja dla Fe2+ będzie wyglądała następująco. Natomiast jeżeli będziemy chciały utworzyć kation trójdodatni, musimy jeszcze zabrać jeden elektron spod powłoki 3d i pozostanie konfiguracja 3d5.